Tak jestem związany z Polską i myślę, że biskup Szymon to też wziął pod uwagę, kiedy zaprosił dokładnie mnie. A potem muszę powiedzieć, że w dziewięćdziesiątym czwartym roku Pan Bóg mnie wysłał do Austrii, pracowałem we Wiedniu i młody ksiądz, teraz biskup wasz, studiował tak samo we Wiedniu. I spotkaliśmy się w dziewięćdziesiątym czwartym, to są już trzydzieści lat kontaktu, czasami mniej, czasami więcej, ale po ludzku mówiąc, w Szymonie mam przyjaciela i to zostaje. I myślę, że nic nowego nie mówię, jak wam powiem, że w życiu powinniśmy mieć przyjaciół. A najlepszy przyjaciół nasz to jest Jezus. Oczywiście, że nie jest łatwo dojść do Niego. Oczywiście, że w takim zakładzie jak waszym, gdzie wy musicie być pod dyscypliną, pod kontrolą i tam innymi rzeczami, że jest trudno czasami spotkać tę dobroć ludzką, która decyduje o, na, o naszym życiu. Bo na końcu końca miłość, którą dostaliśmy albo nie dostaliśmy jako dzieci, albo później latach, decyduje o naszych losach. Ale jest jedna sprawa, to co powiedział i widzę to, jesteście skazani, ale nie potępieni. I do tego bym dodał cytat od papieża Franciszka. Bóg nigdy nie męczy się przebaczeniem. I to jest ta moc Boga, z którą Bóg zwycięża ten świat. Nie siłą, nie brona, bronami, nie armią, nie wiem jaką wielką, ale przebaczeniem. I zakład karny może wydaje się, że nie jest szkołą przebaczenia, ale zakład karny mógłby się stać szkołą przebaczenia, gdzie ludzie naprawdę odkryją możliwość znalezienia nowego sensu życia. I potem jak wyjdziecie z zakładu, że ten nowy sens jakoś sprowadzić do życia. Bo jest bardzo ważne. Z tym związane chcę jednak przeczytać część tego kazania, które mam przygotowane, bo wydaje mi się, że jest jedna od najważniejszych rzeczy dla was wszystkich. A chodzi o sprawę resocjalizacji. Wielokrotnie po wyjściu z więzienia osoba skazana musi zmierzyć się ze światem, który jest dla niej obcy i nie uznaje jej za godną zaufania, a nawet odmawia jej możliwości podjęcia pracy.
Tu w murach płockiego więzienia pytam, jeśli ci bracia i siostry, którzy zakończyli pobyt w więzieniu, zapłacili już cenę za popełnione zło, to dlaczego na ich barki spada nowa kara społeczna w postaci odrzucenia i obojętności? Tu wśród was chcę podziękować dobremu Bogu za każdą osobę, która wielkodusznie służy tym braciom i siostrom, rozpoznając w nich Pana. Tak, bez względu na popełnione przestępstwa i wymierzone wyroki, więźniowie pozostają braćmi i siostrami, którym należy towarzyszyć.